Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda kredyt na samochód wzięcie takiego kredytu w Belgii, a w Polsce. Porównamy sobie dzisiaj koszty. Dobra, zaczynamy. A więc tak, mamy tutaj kredyt na samochód 2025. Mamy dzisiaj 8 października 2025 roku. Przepraszam dzisiaj za głos, ale <clears throat> chyba coś mi bierze. Mam nadzieję, że jednak nie. No i dobra, ja sobie pożyczę kredyt na przykład w euro, jak może przejdziemy i weźmiemy sobie 25 tysięcy euro na 60 miesięcy, czyli na 5 lat. Więc porównamy sobie, tutaj jest strona, jak widzicie, belgijska. Proszę bardzo, możemy sobie nawet zobaczyć BE. I zobaczmy sobie, jakie są tutaj raty, jakie tutaj jest przeliczenie. Czyli tu dopłacamy 2000 euro, 2300, 2348, 2600, 4200, 5150 jakieś prawie. No ale to są jakieś takie nieznane banki tutaj, tylko tych nie znam. Te trzy. CBC to jest znany bank 2300 i Belfius, który chyba jest najbardziej znanym bankiem w Belgii, 2370. I wiecie co? Z tego, że ceny są bardzo podobne, to ja sobie od razu może dobra, tak zostawię. 2300. Co w przeliczeniu daje nam po kursie, kurs mamy 4,25, tak mi przynajmniej pokazuje tutaj. No wiadomo, że w każdym banku będzie trochę inaczej, będzie się trochę zmieniało to i w każdym miejscu będzie trochę inny odczyt, ale mniej więcej tak faktycznie są takie kursy. Tak się utrzymuje. Daje nam to w przeliczeniu jakieś ile? Za 25 tysięcy euro? No, tutaj sobie obliczyłem to. Daje nam to 27 300, momencik. Co tutaj było? Ja to muszę znowu przeliczyć. 27. Ile było? 374 razy 4,25 daje nam to 116 339,5. No dobra, już tam pomijmy to, załóżmy, że jakieś 400 będzie. 116 400. Wiadomo, że te symulacje zawsze trochę są zaniżone. Dobra, no to teraz zróbmy to samo w kredycie na samochód, ale w Polsce. Więc 106 250, no tutaj nie da się tutaj tych połówek chyba ustawić, chociaż może się da. Może się da. No nie będzie. 106 250. Poczekajcie. 200. Nie, nie da się. Nie, da się, da się. Dobra. 250.
Też na 60 miesięcy. Pokaż. I daje nam tutaj 130 tysięcy. 131, 135, 132 prawie że tysiące. 132. Tutaj jest kredyt na samochód. Takie kredyty mi w Polsce oferują. A tutaj w ogóle już pogięło ich totalnie już. 156 tysięcy. Oczywiście gdyby ta ilość miesięcy była mniejsza, wiadomo, że kredyt też byłby tańszy, nie? Ale siłą rzeczy jest różnica. Dobra. Zróbmy sobie w drugą stronę teraz. Weźmy 200 tysięcy. Ile to jest teraz 200 tysięcy? To jest 200 tysięcy czy nie jest 200 tysięcy? Raz, dwa. Tak, 200 tysięcy jest. 200 tysięcy jest, ok. Się zgadza. 60 miesięcy, pokaż. 248, 254, 248, 250, zobaczcie, prawie 50 tysięcy dopłacamy. No, jest sporo. No, przykład tutaj PKO. Nie, żeby jakaś reklama była, no ale 250 tysięcy. Zróbmy to samo tutaj. Zaraz musimy przeliczyć, żeby po tym samym kursie. 47 058. 47. Dobra, będzie 47, już nie, już darujemy sobie te malutkie koszty. I daje nam to 51 463. O. Daje nam to 218 717. Jest różnica. Jest różnica, moi drodzy. Dzięki. Trzymajcie się.